Nadal mam mokre włosy. Poszłam spać o drugiej. Czy mogłam iść wcześniej spać? Mogłam. I dzisiaj jest dosyć zabiegany dzień. Właśnie jadę na pobieranie krwi, później do fryzjera. Dzisiaj dodałam też filmik, który muszę zedytować do końca. Mam też szkołę. I jest czwartek. Przebrałam się. To pokazuje, jak się nie wyspałam. Jadę w dresie, bo nie chce mi się ubierać. Nie polecam nikomu spać pięć godzin, bo to jest niezdrowe. Niestety tak wyszło. Mam akurat przerwę pomiędzy lekcjami, więc robię śniadanie. Staram się nie gotować na lekcjach, żeby być jednak obecnym. Mam obsesję na punkcie Nutelli z daktyli. Znowu robię. O. Daktyle, kakao, banan, masło orzechowe, mleko roślinne, migdały. Trochę dałam za dużo wody do owoców i ja zawsze się bałam daktyli. Jak tak kosztowałam, to miałam takie, to jest dziwne, bo nie lubiłam suszonych owoców, a daktyle są tak przepyszne. O, da się zrobić nutellę. Niam. Lecę szybko na lekcję. Zaraz się zaczyna. I jest tak pięknie. Mam nadzieję, że się nie ubrudzę. Wolę grubiej ubrać się w domu i mieć cały czas otwarte okno, cały czas świeże powietrze. Jak jest duszno, to nie jest fajnie. Dla mnie śniadania są czymś ważnym, bo tak zaczynam dzień. Jak poświęcę trochę czasu, żeby przygotować fajne śniadanie, to od razu dzień staje się lepszy, masz siłę na wszystko. Ja lecę na lekcję. Dzisiaj mam do trzynastej pięć.
Wiem, że nie mam ładnego pisma, nieważne. Skończyłam biologię, zrobiłam też od razu zadanie domowe, zamykam sobie tak książkę i jestem gotowa na jutro. Odkładam sobie tutaj książki, bo wszystko widzę i łatwiej mi wyciągać niż wstawać od biurka i chodzić do półki. I za pięć minut mam kolejną lekcję. Jeszcze tylko dwie. Piękny dzień. Od razu po lekcji robię zadanie, chyba że jest dłuższe, to wtedy część. Tak staram się robić wszystko i wstać od biurka. To jest ważne, bo jak cały czas się siedzi, to mózg potrafi się wyłączyć czasami. Ja na przykład wstaję i idę pomyć naczynia. Po prostu wstać i coś porobić, poruszać się, bo jak cały czas siedzi się na tyłku, to ciężko jest wytrzymać cały dzień, pół dnia. Skończyłam lekcję, miałam angielski, robiłam wszystkie zadania, przetłumaczyłam sobie wcześniej słówka i dostałam plusa. Wystarczy jakieś zaangażowanie i być odważnym i mówić, to zostanie docenione zawsze. Jeżeli coś ci nie wyjdzie z ocenami, cokolwiek, po całym roku nauczyciel zobaczy twoje zaangażowanie i jeżeli było wszystko okej, a nie olewało się rzeczy, to później ma się łatwiej w życiu. To na pewno. Za dziesięć minut muszę być u fryzjerki. Pomoczyłam włosy, żeby się wyprostowały. Zrobiłam obiad na szybko. Został mi falafel z wczoraj, który sama robiłam. Będzie przepis, bo nagrywałam <laughs> cały tydzień jedzenia. I mam buraczki, czerwoną kapustę, tu jest ten falafel, ciecierzyca, fasolka, sałata, jarmuż, wszystko, wszystko. Jem i śpieszę się, bo nie skończyłam jeszcze edytować filmiku, a muszę go dzisiaj dodać. I jadę też później na dzień babci, muszę z wszystkim zdążyć. Dzisiaj jest zabiegany dzień. Najadłam się przed. Ale jest ładna pogoda. Przynajmniej przejdę się kawałek, bo muszę iść do fryzjera. Pięć kroków aż, ale chociaż tyle. Mam ciasto na dzień babci. Po prostu je wycieniowałam, żeby przy twarzy były krótsze. Nie lubię mieć prostych włosów, takich idealnie. Jest piętnasta trzydzieści, więc szybko poszło, na szczęście. Będę siedziała, dopóki nie złożę filmiku i go nie dodam. I później dopiero pojadę do babci. Eksportuje mi się filmik i nie chcę się zapisać i nie wiem dlaczego, więc czekam. Dzwoniłam do babci, że tak późno, ale i tak jedziemy, to jej dzień.
Wróciłam od babci, nie robię treningu, jest już za późno, porozciągam się trochę albo zrobię jakąś jogę, no spokojnie i wykąpię się. Jutro mam lekcję ósma pięćdziesiąt i chcę wypocząć, bo wczoraj poszłam spać o drugiej i są takie dni, na przykład dzisiaj. Spędziłam czas z babcią i było super, chociaż tak późno, to było super. Kocham moją babcię, jest najlepsza na świecie. Super był dzisiaj dzień, chociaż stresowałam się z filmikiem, bo nie chciał się dodać. Czemu mam takie rumieńce? Zaraz się rozkładam na matę, zrelaksuję się, odpocznę, żebym mogła zasnąć, bo dzisiaj dużo wrażeń było. <laughs> Planuję się wyspać, po prostu, żeby mieć siłę na jutro. Oblałam się wodą, ale mam takie czerwone lica, nie wiem dlaczego. Zobaczymy, jak moje włosy wyglądają. Muszę je umyć, bo nienawidzę po prostownicy włosów. Są takie... Ale mam lica <laughs> czerwone. Zbieram się, idę na matę, bo oczy mi się zamykają. Porozciągałam się, zrobiłam tą jogę rozciągającą do szpagatu. Miałam iść wcześniej spać. Jutro wstaję o ósmej. Dobra, idę się kąpać. Plan na jutro. Mam lekcję od godziny ósmej pięćdziesiąt i później mam okienko. Wstanę o ósmej, medytacja, książka, później lekcje, okienko, testy na prawko, bo dzisiaj nie zdążyłam. Mm, co jeszcze? Duolingo, a i edytowanie filmiku. Tyle. To na mnie czeka rano. Prawie będę spała sześć godzin, więc jest ok. I dzisiaj był bardzo fajny dzień. Zrobiłam wszystko do szkoły, był dzień babci, spędziłam czas z rodziną i tyle. Dziękuję.